Otwieram obrady 15 Rady. Otwieram obrady 15. sesji Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego, która została zwołana zgodnie z artykułem 20 ustęp 3 ustawy o samorządzie gminnym na wniosek prezydenta miasta Tomaszowa Mazowieckiego na dzień 4 marca 2025 roku w sali obrad Urzędu Miasta. Serdecznie witam radnych Rady Miejskiej, witam panów wiceprezydentów, witam dyrektorów oraz kierowników wydziałów Urzędu Miasta oraz mieszkańców oglądających transmisję sesji. W obradach sesji bierze udział 20 radnych, co stanowi kworum do podejmowania prawomocnych uchwał i zgłaszania wniosków. Informuję, iż w celu realizacji ustawowego obowiązku w zakresie zapewnienia jawności działania organów gminy oraz w związku z obowiązkiem stosowania przepisów dotyczących ochrony danych osobowych przebieg obrad sesji jest rejestrowany i transmitowany online za pośrednictwem strony internetowej Urzędu Miasta. Zgodnie z obowiązkiem informacyjnym RODO odpowiednia klauzula o przetwarzaniu danych osobowych została wywieszona w miejscu ogólnie dostępnym Urzędu Miasta. Ponadto chciałabym poinformować, iż zgodnie z rozporządzeniem Parlamentu Europejskiego i Rady w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych i w sprawie swobodnego przepływu takich danych należy przestrzegać zasad ochrony danych osobowych, a w szczególności powstrzymać się od podawania danych osób fizycznych, pamiętając o tym, że dane te mają charakter poufny. Nie dotyczy to nazwisk osób pełniących funkcje publiczne czy też reprezentujących inne podmioty instytucjonalne. Przystępujemy teraz do realizacji porządku obrad. Informuję, iż w dniu 26 lutego 2025 roku do Biura Rady Miejskiej wpłynął wniosek prezydenta miasta Tomaszowa Mazowieckiego o zwołanie sesji w trybie określonym w artykule 20 ustęp 3 ustawy o samorządzie gminnym. Wniosek spełnia wymogi ustawowe, z których wynika uprawnienie do złożenia przez prezydenta miasta wniosku o zwołanie sesji.
Do wniosku dołączony został porządek obrad wraz z projektami uchwał, które zostały przekazane Państwu radnym drogą elektroniczną w dniu 27 lutego 2025 roku. Przedstawię teraz Państwu porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji, powitanie zebranych. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad sesji Rady Miejskiej. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie miasta Tomaszowa Mazowieckiego na 2025 rok. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały o zmianie uchwały nr 12/84/2024 Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego z dnia 19 grudnia 2024 w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Tomaszowa Mazowieckiego na lata 2025-2040. Punkt piąty. Zakończenie obrad Rady Miejskiej. Przystępujemy, proszę Państwa, do realizacji kolejnego punktu porządku obrad, a mianowicie podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie miasta Tomaszowa Mazowieckiego na rok 2025 i oddaję głos pani skarbnik, pani Elżbiecie Dratwie. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, w imieniu Pana Prezydenta przedstawiam projekt uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie miasta Tomaszowa Mazowieckiego na rok 2025. Tu następuje podstawa prawna, paragraf pierwszy. Zwiększa się plan dochodów ogółem budżetu miasta o kwotę 16 185 516 zł 81 groszy. Z tego plan dochodów bieżących nie ulega zmianie. Plan dochodów majątkowych zwiększa się o kwotę 16 185 516 zł 81 groszy zgodnie z tabelą nr 1. Paragraf drugi punkt pierwszy. Zwiększa się plan wydatków ogółem budżetu miasta o kwotę 16 187 600 zł. Z tego plan wydatków bieżących nie ulega zmianie. Plan wydatków majątkowych zwiększa się o kwotę 16 187 600 zł zgodnie z tabelą nr 2. Punkt drugi. Zmianie ulega plan wydatków ogółem w grupach paragrafów zgodnie z tabelą nr 3. Paragraf trzeci. Różnica między dochodami a wydatkami stanowi planowany deficyt budżetu w wysokości 28 838 234 zł 72 grosze, który zostanie pokryty przychodami zaciągniętych kredytów w wysokości 27 330 700 zł, niewykorzystanymi środkami na rachunku bieżącym budżetu wynikającymi z rozliczenia środków określonych w artykule 5 ust. 1 punkt 2 ustawy i dotacji na realizację programu, projektu lub zadania finansowanego z udziałem tych środków w wysokości 1 069 149 zł 88 groszy.
Przychodami z nadwyżki z lat ubiegłych pomniejszonego o niewykorzystane środki pieniężne, o których mowa w artykule 217 ust. 2 punkt 8 ustawy o finansach publicznych w wysokości 438 384 zł 84 grosze zgodnie z tabelą nr 4. Paragraf 4. Dokonuje się zmiany budżetu ogółem w zakresie dochodów, wydatków, przychodów i rozchodów na rok 2025 zgodnie z tabelą nr 4. Paragraf 5. Zmniejsza się przychody o kwotę 45 916 zł 81 groszy, to jest do kwoty 40 207 534 zł 72 grosze zgodnie z tabelami nr 4 i nr 5. Paragraf 6. Zmniejsza się rozchody o kwotę 48 tysięcy złotych, to jest do kwoty 11 369 300 zł zgodnie z tabelami nr 4 i nr 6. Paragraf 7. Sprawozdanie z wykonania uchwały prezydent miasta złożył łącznie ze sprawozdaniem z wykonania budżetu miasta na rok 2025. Paragraf 8. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia, podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję w tym punkcie i może ja rozpocznę pytaniem do pana prezydenta, ponieważ wprowadzamy dzisiaj do budżetu miasta spore pieniądze w kwocie ponad 16 milionów, które mają być przeznaczone na, z tego co już wiemy, bo takie informacje też w przestrzeni publicznej się pojawiały, na inwestycje wyremontowania jednej z kamienic. Chciałabym, aby pan prezydent powiedział może kilka słów więcej o tej inwestycji. To po pierwsze. Po drugie, jak wiemy, przy tego rodzaju dotacjach na inwestycje pojawia się wkład własny. Chciałabym, aby pan prezydent powiedział, w jakiej wysokości, ile będzie wynosił wkład własny i z czego planujecie państwo go sfinansować. Bardzo bym prosiła, panie prezydencie.
Ponieważ ta sytuacja jest taka dosyć dynamiczna, ja bym prosił o omówienie tej sytuacji pana Roberta Urbańskiego. Nie chcę się po prostu pomylić w szczegółach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy pan Robert Urbański jest gotowy do odpowiedzi? Proszę bardzo.
Tak, oczywiście. Dziękuję za udzielenie głosu. Szanowni Państwo, Szanowna Rado, w październiku 2023 roku złożyliśmy jako Gmina Miasta Tomaszów Mazowiecki dwa wnioski. Jest to, tak jak Pani Przewodnicząca powiedziała, jest to remont kamienicy i przebudowa całej, praktycznie przebudowa całej kamienicy przy ulicy Barlickiego 20. Będzie to od podstaw łącznie ze stropami, ścianami wewnętrznymi, zewnętrznymi, winda i powstanie tam 17 lokali. Koszt tej przebudowy, jeśli chodzi o Barlickiego, I kamienice, dokładny koszt planowany oczywiście według kosztorysów, to jest 11 milionów 325 282 zł i muszę okulary, 287 zł i 95 groszy. Mniej więcej średni koszt budowy jednego metra kwadratowego, no w związku z rewitalizacją, jeśli jest budynek też również w ewidencji zabytków, to jest około 11 tysięcy złotych. To powstaną mieszkania, lokale mieszkalne jedno- i dwu- i trzypokojowe. Łączna powierzchnia jest 999, mniej więcej około 1000 metrów kwadratowych. Jest to powierzchnia użytkowa wszystkich lokali mieszkalnych. Drugi budynek obok to jest plomba, tak jak wyjeżdżamy na wprost galerii, po lewej stronie kamienicy. Będzie to budynek nowo budowany, budynek, blok z 22 lokale mieszkalne, również jedno, dwu- i trzypokojowe lokale mieszkalne. Łączna powierzchnia też około 1000 metrów kwadratowych. Średni koszt, który planujemy, to jest około 7 tysięcy złotych, troszeczkę z haczykiem za metr kwadratowy budowy. Również realizacja tych przedsięwzięć około 2 lat, to mniej więcej drugi kwartał 2027, zakończenie. W tej chwili posiadamy pozwolenie na budowę jednego, jak i drugiego przedsięwzięcia. One będą równolegle prowadzone przez, będziemy chcieli, żeby to był jeden wykonawca. Będziemy chcieli tylko przeprojektować, jeśli chodzi o kwestię parkingów wewnątrz, ponieważ do tego będą minimum 39 również miejsc postojowych, które będą tam dla każdego lokalu postojowego co najmniej jeden, lokalu mieszkalnego jedno postojowe. Jeśli chodzi o wkład własny, jeśli chodzi o koszt inwestycji drugiej bloku mieszkalnego, jest to tych 22 mieszkań, to cały koszt jest 8 916 608 zł 07 groszy przewidywany. Z tego dofinansowanie z jednej i drugiej inwestycji jest kwota 80%. W tym roku mamy otrzymać całą kwotę środków, ponieważ fundusz dopłat tak polega na tym, że otrzymujemy całą kwotę środków i zgodnie z założeniem i zgodnie również z przedmiotem wniosku, jak i zgodnie z przepisami, gmina miasto jest beneficjentem tych środków. Inwestorem będzie Tomaszowskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego TBS, którym my całą kwotę przekażemy w formie dokapitalizowania 16 milionów złotych. Pozostała kwota tego wkładu własnego, tak jak pani przewodnicząca zadała pytanie, będzie też planujemy dokapitalizować spółkę, to będzie następna uchwała WPF w roku 2026 i w roku 2027 kwotą, dwa razy kwotą po 1 999 920 zł. Ta końcówka wynika z tego, że już udział każdy w spółce to jest 520 zł, więc to jest kwestia dla pełnych udziałów, więc kwotą około 4 milionów złotych po 2 miliony złotych w latach 2026-2027. I zostaje kwota 44 tysięcy złotych i ta kwota 404 tysięcy złotych będzie finansowana bezpośrednio przez Tomaszowskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego.
To, co jeszcze jest zastrzeżenie jest również w umowie. Umowa przewiduje, jak i przepisy funduszu przewidują, że w przypadku gdyby koszty budowy, przebudowy zwiększyły się do 20%, możemy wnioskować o dodatkowe środki. Te środki możemy otrzymać przed zakończeniem przedsięwzięcia. Mamy 2 lata, jeśli chodzi o kamienicę, mamy 2 lata od podpisania umowy. Tą umowę zaraz po sesji w tym tygodniu zostanie podpisana z BGK-iem. I jeśli chodzi o budowę bloku, teoretycznie mamy 5 lat, będziemy chcieli to przedsięwzięcie również w tym samym czasie mniej więcej zakończyć. Więc to są jakby te podstawowe elementy. Jeszcze jedno dodam, lokale mieszkalne będą przeznaczone i to będzie zasób komunalny, będą miała gmina, będzie decydowała o tym zgodnie z przepisami uchwały o wynajmie lokali mieszkalnych i zasobie komunalnym dla osób potrzebujących, którym mamy uchwałę wchodzących w zasób mieszkaniowy gminy, którą mamy uchwałę już podjętą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Widzę, że zgłasza się pan Marek Krawczyk. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Panowie Prezydenci, Szanowni Państwo Radni, mam takie pytanie. W części opisowej znajdują się takie oto zapisy, że utworzenie 17 lokali i utworzenie 17 lokali mieszkalnych na wynajem z prawem do podnajmowania i budowa obok na ulicy Balickiego 22 również z prawem do podnajmowania. Interesuje mnie ten fragment dotyczący tego podnajmu. Czemu ten fragment się znajduje? Dlaczego mówimy w uchwale o podnajmie? To po pierwsze, no czego on dotyczy, bo jeżeli on dotyczy powiedzmy właściciela jako miasta i będzie podnajmował, no nie wiem, TBS-owi, no to pół biedy, ale jeśli to z automatu nadajemy prawo przyszłym najemcom do możliwość podnajmowania, no krótko mówiąc, proszę rozwiać te wątpliwości, dlaczego ten zapis się pojawił i czemu on służy. Dziękuję bardzo.
Panie prezydencie, ponownie pan Urbański, tak? Bardzo proszę, panie Robercie.
Szanowni Państwo, jak najbardziej musimy, ten podnajem to nie jest podnajem, że później najemca będzie mógł podnajmować. To jest zasada troszeczkę takiej konstrukcji funduszu dopłat i w tym zakresie, ponieważ inwestorem my przekazujemy środki, to jest powierzenie zadania publicznego. Przekazujemy środki do naszej spółki w 100% udziałem. Inwestorem, tak jak powiedziałem, jesteśmy beneficjentem, inwestorem jest TBS. To będzie własność mienia, jako mienie komunalne. I my będziemy takim jakby wynajmującym jako gmina i my zastrzegamy sobie prawo, ustawa nam nakazuje w artykule 5a ustawy o wspieraniu finansowym, nakazuje nam zabezpieczenie, że my jako miasto mamy prawo podnajmować, ale właśnie tym mieszkańcom naszym.
Lokatorom przyszłym z listy, którzy oczekują na lokale mieszkalne. Nie będzie żadnej możliwości podnajmowania przez najemców przyszłym jakby osobom fizycznym. To jest taka konstrukcja troszeczkę, że my będziemy wynajmować teoretycznie, nie teoretycznie, praktycznie, przepraszam, od TBS-u jako miasto na warunkach usługi publicznej, bo ta usługa publiczna przez 15 lat co najmniej. To jest zapewnienie, że ta usługa będzie realizowana minimum 15 lat. Przez 15 lat nie możemy tego sprzedać, nie możemy tego wynająć na zewnątrz, nie możemy innych warunków nikomu wskazać. Oczywiście wszyscy będą mieli umowę na czas nieokreślony, najemcy. Ale to jest taki warunek ustawowy. Jedynym elementem, który ustawa nam pozwala przekazać, to gdybyśmy chcieli na samorząd inny gminny lub na samorząd powiatowy. To jest jedyna możliwość, to jest zastrzeżenie, więc to jest bezpieczeństwo, tu nie ma żadnego jakby możliwości zmiany. My podpisujemy w tej chwili na podstawie tej umowy i tych środków, podpisujemy tak zwaną umowę powierzenia z TBS-em i to każda złotówka będzie rozliczana w ciągu teraz budowy, jak i później kwestia każda złotówka utrzymania tej nieruchomości i również tego zasobu przez TBS. Także nie ma tu możliwości, wyeliminujemy możliwość podnajmowania jakiejkolwiek przez najemców, co jest niezgodne w ogóle z przepisami również o ochronie praw lokatorów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze ma pytania? Nie widzę zatem... A, pan Piotr Kucharski, bardzo proszę.
Dziękuję. Też pytanie do pana prezydenta, ewentualnie do pana Roberta Urbańskiego. Ta część nieruchomości miała być zagospodarowana w ramach rozszerzonego programu TM+, jako TM+2. Tam była idea dojścia do własności. Z tego, co pan przedstawił, tutaj tej idei już nie będzie, czyli odchodzą państwo od tego pierwotnego pomysłu. I mam też taką wątpliwość. Rozumiem, że zabezpieczyli państwo akurat tą część osiedla, że tam wykupów nie będzie, bo z tego, co kojarzę, ta kamienica nie miała wykupów, czyli teoretycznie, jeżeli rozbudujemy nieruchomość, dopóki Rada nie podejmie innej uchwały, to też wykupów nie będzie. Czyli nie będzie podnajmów, nie będzie wykupów, będzie to po prostu typowo mieszkanie komunalne, które będzie zarządzane przez spółkę. I to też nie będzie mienie wytworzone przez spółkę, tak jak na przykład garaże na osiedlu TM+. No dobrze, no to skoro tutaj przytakuje pan, publiczność nie widzi tej odpowiedzi, to pytanie, dlaczego nie chcieli państwo rozwijać tej idei dojścia do własności i znalezienia finansowania, tak jak w poprzednim projekcie? Skąd taka nagła zmiana? Bo to jest odejście od pierwotnej koncepcji.
Panie prezydencie, proszę, pan Urbański.
Proszę Państwa, robiliśmy bardzo dużo analiz finansowych z zarządem TBS-u, które, no nie ukrywajmy, musiałyby mieć jakąś stopę zwrotu lub dofinansowania. Jest to jeden z, jeśli chodzi o fundusz dopłat, 80% żadnego nie możemy otrzymać 80% dopłaty w żadnym innym programie. I tam jest ta specyfika, tak jak widzicie Państwo, 11 tysięcy budowy, metr kwadratowy przebudowy tych lokali mieszkalnych, jeśli chodzi o kamienice. Każde jedno z dojściem do własności nie byłoby opłacalne. Kredyty były tylko w tym momencie, jeśli chodzi z dojściem do własności, wyłącznie komercyjne i ten metr kwadratowy nas by zdecydowanie, nie bylibyśmy konkurencyjni, zdecydowanie więcej kosztował. To była jedna z form. Drugą z form mieliśmy, chcieliśmy również teraz złożyć, złożyliśmy wniosek również w zakresie zielonej transformacji, czyli kredyt na 1% i to też się tylko ewentualnie resztowało, to byłoby takie funkcja deweloperska, ale te 80% jest to najlepsze dofinansowanie na rynku, które może być 20% naszego tylko finansowania. To jest jedno. Tak jak pan też zapytał, panie Piotrze, o możliwość sprzedaży mieszkań. To tak jak powiedziałem wcześniej, tych mieszkań przez 15 lat nikt nie może sprzedać. Nie mamy prawa, czy rada, czy ustawowo jest to zabezpieczone przez 15 lat, nie możemy się pozbyć tej nieruchomości i również tak samo i miejsca postojowe, które tam będą zewnętrzne, będą przypisane do lokalu, do tej nieruchomości. Więc ta nieruchomość będzie mieniem komunalnym, mieszkańcy nie będą mieli prawa do wykupu tej nieruchomości. Od razu ta umowa, będziemy chcieli w umowach najmu również to zastrzec, ponieważ nie mamy prawa ustawowego w tym momencie. To jakby nawet jakby podjęcie kiedyś decyzja Rady Miejskiej przed upływem 15 lat, ja nie wiem, co będzie za 15 lat, ale przed upływem tak, nie możemy nawet takiej uchwały skierować do państwa, czy podjąć takich decyzji. Chyba że coś się zmieni w przepisach ustawy.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze ma pytania? Nie widzę, zatem bardzo proszę Biuro Rady o przygotowanie głosowania. Szanowni Państwo, za przedmiotową uchwałą zagłosowało 22 radnych, bez głosów wstrzymujących i przeciwnych, zatem uchwała uzyskała wymaganą liczbę głosów i otrzymuje numer 15/108/2025. Przechodzimy do kolejnego punktu, mianowicie podjęcie uchwały o zmianie uchwały nr 12/84/2024 Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego z dnia 19 grudnia 2024 w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Tomaszowa Mazowieckiego na lata 2025-2040 I ponownie bardzo proszę panią skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Szanowni Państwo, w imieniu Pana Prezydenta przedstawiam projekt uchwały o zmianie uchwały nr 12/84 przez 2024 Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego z dnia 19 grudnia 2024 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Tomaszowa Mazowieckiego na lata 2025-2040. Tu następuje podstawa prawna. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 12/84 przez 2024 Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego z dnia 19 grudnia 2024 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2025-2040 wprowadza się następujące zmiany. W załączniku nr 1 wieloletnia prognoza finansowa Gminy Miasto Tomaszów Mazowiecki na lata 2025-2040 dokonuje się zmian zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. W załączniku nr 2 wykaz przedsięwzięć wieloletnich na lata 2025-2034 dokonuje się zmian zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Objaśnienia przyjętych wartości do wieloletniej prognozy finansowej miasta Tomaszowa Mazowieckiego stanowią załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się prezydentowi miasta Tomaszowa Mazowieckiego. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miasta. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i ponownie otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa ma pytania? Nie widzę, zatem bardzo proszę o przygotowanie głosowania. Szanowni Państwo, za przedmiotową uchwałą zagłosowało 22 radnych, przy braku głosów wstrzymujących i przeciwnych, zatem uchwała uzyskała wymaganą liczbę głosów i otrzymuje numer 15/109 przez 2025. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za udział w dzisiejszej sesji. Zamykam obrady. Dziękuję bardzo.